No, jestem ciekawy waszego zdania na ten temat. Witam xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze, ponieważ sam do końca nie wiem, co tak dokładnie o tym myśleć, a jeżeli chodzi o te niezależne media, to myślę, że to jest lekka przesada. Żadne media, główne media nie są niezależne, ani tvp, ani tvn. To tvn myśli, że jest niezależnymi mediami, wcale nie widzę tutaj żadnej niezależności. Śpiewają tak, jak dostają dyktando gdzieś tam z góry swoich korporacyjnych szczebelków, więc nie ma tak, że jakiś redaktor może cokolwiek powiedzieć niezależnie od siebie, więc tutaj jest lekka przesada. Niemniej jednak ciekawy jestem waszego zdania, jak widzicie tutaj tą rozgrywkę, co się w tej chwili dzieje na naszych oczach. Czy tutaj jest gra na naszym, nie wiem, na litość biorą tutaj ludzi, na strach, czy o co chodzi? No dobra, ale tak czy inaczej. Zacznijmy od tego, co się dzieje w ogóle u nas w świecie krypto. Pamiętacie, wczoraj wrzuciłem taki tweet o tym, że sporo się dzieje w świecie krypto. Kampanie wkładają miliardy, miliardy, nie miliony, miliardy w bitcoina, a tutaj cicho sza, jeżeli chodzi o krypto. A Cezary tutaj, jeden z naszych członków społeczności, podsyła mi tutaj taki filmik, że no nie tak do końca cisza. Zobacz tutaj, co się dzieje, jak karmią w telewizji ludzi dobrocią, jeżeli chodzi o krypto.
Prosiła mnie o małą pożyczkę. No i się okazało, że z konta zniknęło 3,5 tysiąca. To prawie wszystko, co ostatnio nam się udało odłożyć.
A pytałaś go, po co mu te pieniądze? No bo rozumiem, że on je wyjął.
No on, pewnie, że on. Pytałam. Powiedział, że zainwestował w bitcoiny. To takie wirtualne pieniądze, które są tylko w tym internecie.
No wiem, to się nazywa kryptowaluta, ale uważam, że to zwykła ściema.
<laughs> Świetny fragment. Świetny fragment. A więc powiem wam tak, że niektórym ludziom po prostu, i to nie chodzi o ludzi tak, bo wiele osób, które mają naprawdę bardzo dobre wykształcenie, jeżeli chodzi o ekonomię, o to, w jaki sposób działa świat. Pomimo tego to wykształcenie blokuje im jakby możliwość kwestionowania tego, co już wiedzą. Więc będą prawdopodobnie ostatnimi, jeżeli chodzi o ten kryptoświat, a może to i dla niektórych dobrze. Więc tak to wygląda, ale nie tylko u nas, bo wiem, że jeżeli chodzi o zagranicę, to zobaczmy tutaj komentarze co do inwestycji, Komentarze co do inwestycji Elona Muska w Stanach, to większość komentarzy jest również bardzo negatywnych. Coś w stylu, że Bitcoin to Ponzi inwestycja ostatniej szansy dla upadających korporacji i prezesów socjopatów. No <laughs> nieźle to jest sformułowane, jeżeli chodzi o zagranicę. Ale powiem wam tak, Tesla to jest ciekawostka, bo Tesla inwestuje 1,5 miliarda dolarów w bitcoina i to jest 10% ich rezerw gotówkowych. A więc bierze aktywo albo raczej bierze coś, co jest absolutnie nie przynosi żadnych korzyści, żadnych dochodów i zamienia 10% tej gotówki na aktywo, co właściwie przynosi dochody. Ciekawą sprawą jest, że nawet od chyba momentu zainwestowania w bitcoina do dziś na bitcoinie Tesla zarobiła więcej niż w ostatnim kwartale ze sprzedaży samochodów. To jest taka już ciekawostka na boku, ale co chciałem powiedzieć, to jest to, że bacznie przyglądają się inne korporacje temu wszystkiemu i o tym już słyszeliśmy od Michaela Saylora i powiem Wam, że takie korporacje jak Tesla, które miały 15 miliardów w gotówce i zainwestowały 10% w bitcoina, to wcale nie są rekiny albo wieloryby rynku albo oceanu korporacji. Bo gdy popatrzymy na Microsoft, Facebook, to my tutaj mówimy o 40, 70 miliardów w gotówce. Gdy popatrzymy na Google, popatrzymy na Apple, to mówimy tutaj o 100. Jeżeli chodzi o Google, mówimy tutaj o 200, jeżeli chodzi o Apple. I nie mówimy o milionach, mówimy o miliardach w gotówce. Więc na przykład 10%, właściwie nawet 1% Apple byłoby więcej niż 10% Tesli, jeżeli chodzi o Bitcoina. Tutaj nie będziemy spekulować, jest definitywnie wrota się otworzyły i teraz, gdy tak patrzymy na ten cykl rynkowy, wiele osób spodziewa się, z tego co widzę, z komentarzy i z tego, w jaki sposób komentuję, że jesteśmy w fazie euforii, jeżeli chodzi o rynek krypto. A bardziej po tym wszystkim, co ja widzę z mojej strony, wydaje mi się, że jesteśmy ciągle w fazie niedowierzania, czyli w tym miejscu, ponieważ coraz to Bitcoin osiąga nowe all-time high, czyli najwyższe ceny historyczne i coraz to większe niedowierzanie jest wszystkich, że tak się dzieje. I patrzymy tutaj na różnego rodzaju doniesienia z prasy, głównie zagranicznej, bo w Polsce, tak jak mówię, jest na razie jedno wielkie milczenie, ale głównie To, co dociera do nas, to jest jedno wielkie niedowierzanie, jak to w ogóle jest możliwe. Stąd też między innymi takie oto komentarze, że Bitcoin to jest ostatnia deska ratunku dla prezesów socjopatów rzucających się w Bitcoina. To jest bardzo, bardzo ciekawy temat, więc ciekawy jestem w ogóle, jakie jest wasze zdanie. Jak myślicie, w której fazie jesteśmy tego cyklu obecnego? Jesteśmy w fazie może nadziei? Czy jesteśmy w fazie optymizmu? Czy jesteśmy rzeczywiście w fazie euforii i możemy się tutaj spodziewać w każdej chwili przechylenia tej szali na jeden wielki bear market? No, ciekawe. Tak czy inaczej, to jest naprawdę miejsce, w którym w tej chwili powinno się być. I ja widzę, że wiele osób z rynków tradycyjnych w tym momencie porzuca trading, porzuca handlowanie, porzuca inwestowanie na rynkach tradycyjnych na rzecz kryptorynku, ponieważ no jeżeli mamy latami czekać na swoje 10-15% zysku, a tutaj, jak napisał Sailor, w ciągu 30 lat pracował na swoje 500 milionów po to, aby w pół roku zrobić z tego 2 miliardy, no to już jest spory krok. Zresztą patrzę na wasze komentarze i tutaj również widzę, że ktoś tu napisał, że w ciągu jednego dnia zarobił tyle, ile w 2 lata na etacie, tylko i wyłącznie z tego, że był w krypto. Tutaj ktoś napisał 17. W kilkanaście godzin mój portfel powiększył się o wartość 17 lat wcześniejszej pracy na etacie, bo w 2015 odrobiłem lekcję o Bitcoinie. I jeszcze nie mogę w to uwierzyć. No właśnie. No właśnie, to jest dopiero wiadomość. Więc myślę, że jeżeli tutaj ta pani przeżywa... Co tutaj wyskoczyło? Jeżeli ta pani przeżywa swoje 3,5 tysiąca, mam nadzieję, że wnuk przyleci i odda jej 35 tysięcy na konto. No dobrze, więc tak to wygląda i teraz jeżeli chodzi o rynek krypto, jedyną rzeczą, co ja bym w tej chwili myślał, to jest to, aby jeżeli mamy jakiekolwiek shitcoiny albo zapomniane coiny, które w jakiś magiczny sposób się ożywiły i odrobiły straty, na których siedzimy, to możemy definitywnie w tym momencie z tej całej puli naszych puli naszych coinów wszystko skondensować w jakiś mniej rozproszony, ciągle lekko zdywersyfikowany, ale mniej rozproszony portfel. Dla mnie zbyt, zbyt wielka dywersyfikacja tego wszystkiego, co mam w portfelu, świadczyła przez te 4 lata o tym, że po prostu zbyt mało wiedziałem o tym rynku. Zauważam, że im więcej wiem o tym rynku, tym bardziej moje zainteresowanie zawęża się do tych kilkunastu projektów, które są wręcz dla mnie naprawdę obiecujące i które widzę przyszłość. I zresztą pamiętacie, jak mówiłem o Cardano jeszcze na początku tego roku? Całkiem ciekawe Cardano. I o Cardano mówiłem już nawet chyba 2 lata temu i w ogóle mówiłem też o VeChain. To są jednak projekty, które sobie na przykład zostawiam w portfelu, prawda? VeChain, zobaczmy tutaj. No VeChain ciągle jest gdzieś tutaj daleko z tyłu, ale no Cardano, VeChain to są te projekty, które ciągle u mnie w portfelu są. BNB, Binance. Binance to jest jeden z takich bardzo, bardzo ciekawych projektów, ponieważ mamy giełdę Binance, która naprawdę sposób, w jaki operuje i w jaki sposób działa, jest giełdą, gdzie trudno na nią znaleźć haka i dzięki temu między innymi widzimy, co się dzieje z ich coinem. To jest niesamowita rzecz. Więc to są rzeczy, które definitywnie powinniśmy sobie, że tak powiem, skondensować ten portfel, przynajmniej ja tak na to patrzę, do tych projektów. Wiadomo, Bitcoin, Ethereum, teraz Cardano, XRP ciągle jest jakby u mnie w portfelu, odgrywa swoją rolę. I powiem Wam jedną rzecz ciekawą o XRP, ponieważ tak mi się wydaje, ciągle obserwuję to, co się tam dzieje i to, co piszą prawnicy po jednej i po drugiej stronie i wydaje mi się, że jest tutaj wielka szansa na to, że prędzej niż nam się wydaje, wszystkie te giełdy, które porzuciły XRP, będą wracać do XRP, ponieważ zaczną zauważać, że jednak to może czasami nie być aż tak negatywne, jak im się na samym początku wydawało. Między innymi dlatego, że cała ta administracja się zmieniła i że ktoś inny tutaj będzie w tym momencie kontynuował tą sprawę po stronie rządowej, po stronie SEC-u. Więc tak to wygląda. A Właściwie tyle na ten dzisiejszy dzień. Jedyną rzeczą, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, to jest to, że ciągle tutaj z moim znajomym, nowym członkiem naszej społeczności pracujemy nad tym, aby jak najszybciej pokazać Wam już pracującego tego naszego bota. Próbujemy wykombinować mniej więcej, jaki będzie koszt utrzymania tego bota, ponieważ każda jedna osoba będzie musiała mieć swój własny, osobny, po naszej stronie to zrobimy, osobny serwer, gdzie ten bot będzie zaczepiony i będzie to chodziło wszystko. Więc nie jest to tak, że jest to całkowicie bezobsługowe i że w jakiś sposób można to zrobić absolutnie po darmosze. Więc będzie jakiś koszt tego bota, ale utrzymania tego bota i właściwie teraz patrzymy, w jaki sposób to zrobić tak, aby było to jak najbardziej rozsądne i patrzymy również, jak jeszcze zrobić różnego rodzaju ulepszenia, testując go do tyłu, na naszych historycznych już wykresach, gdzie można jeszcze mu podkręcić różnego rodzaju indykatory w sposób, aby jak najlepiej zachowywał się, bo wiadomo, wszyscy, jeżeli chodzi o nas, to patrzymy na EMA Cross, MACD, to jest takie moje podstawa, o której cały czas mówię, jeżeli chodzi o trading, ale gdy mamy bota, to dodajemy jeszcze, to znaczy nawet gdy jesteśmy bez bota, czyli jeżeli tradujemy, to dodajemy jeszcze swoje własne inne przemyślenia. Bot tych przemyśleń nie ma, więc musimy mu dać tutaj jak najwięcej danych, aby w odpowiedni sposób się zachowywał. I wydaje nam się, że jesteśmy blisko tego wszystkiego, żeby to ustawić w taki sposób, aby to miało sens i aby oczywiście każda osoba, która będzie miała ochotę przetestować go, mogła go przetestować na swoim koncie w rozsądnym koszcie. Tak to wygląda. I jeżeli chodzi o bota, będzie to raczej bot, który traduje na razie na spot giełdzie, czyli nie będzie to dźwignia, nie będą to opcje, będzie to Binance i będzie to zwyczajne kupowanie, sprzedawanie. I dlatego, jeżeli nie macie jeszcze konta na Binance, to pod spodem macie link do konta na Binance, załóżcie sobie konto na Binance. Chyba że chcecie mieć zupełnie osobne konto tylko i wyłącznie do tego bota, no to inna sprawa. Ja osobiście mam założone osobne konto do bota i tak będę go testował, między innymi tutaj z Wami, pokazując po kolei, jak to wygląda. I to by było tyle na dziś. Dzięki wielkie, trzymajcie się i jak zwykle do usłyszenia następnym razem.